Pompa ciepła geoTHERM Perform to nowoczesne rozwiązanie dla domów wielorodzinnych oraz dużych nieruchomości. Efektywny system zarówno dla nowego budownictwa, jak i modernizacji. W kaskadzie o mocy do 624 kW można efektywnie ogrzać i pasywnie schłodzić ponad 15 tysięcy metrów kwadratowych. Kocioł elektryczny Eloblok może być używany jako szczytowe źródło ciepła. Alternatywnie pompa ciepła może być stosowana również w układzie hybrydowym, np. z kotłem Ecotec Plus. Po stronie grzewczej system może być eksploatowany z ogrzewaniem podłogowym lub z grzejnikami. Zbiornik buforowy Allstore Plus o ciśnieniu 6 bar dostarcza optymalną temperaturę wody. Natomiast temperatura zasilania 65 stopni Celsjusza oraz stacja świeżej wody zapewnia higieniczne zaopatrzenie w ciepłą wodę. Dopełnieniem instalacji jest system fotowoltaiczny do samodzielnego wytwarzania energii elektrycznej. Vaillant. Wydajne pompy ciepła.